W kraju bezprawia jest ktoś, kto walczy o sprawiedliwość. Ale skąd ma pewność, że jedyny ślad, jaki po sobie zostawia, to znak Zorro? Head and Shoulders. Zostawiaj tylko te znaki, które chcesz.
Fa, fa.
O, jesteś pięknym królewicem?
Aha.
Muszę wobec tego dać ci całusa.
Mm, wolałbym nowy napój Red Bull, który ożywia ciało i umysł.
Niech ci będzie najważniejsze, że jesteś księciem. O, jaki ładny z ciebie książę.
No pewnie.
Ej, gdzie leci? Stać!
Lecę się przyjrzeć innym księżniczkom, pa!
Tak to jest z facetami. Red Bull doda ci skrzydeł.
Czyje to są urodziny?
To krówka Milka skończyła dwadzieścia pięć lat i zaprasza do zabawy. Wyślij pięć opakowań po dowolnych czekoladach Milka, a śliczna pluszowa krówka trafi do ciebie.
Mamo, mam kwiatki. Będą ładnie pachnieć przez cały dzień.
Poczekaj, daj mi je. Pachną zupełnie jak mój nowy Ajax.
Nowy Ajax Floral Fiesta to trzy wyjątkowo skuteczne płyny do czyszczenia o wspaniałych zapachach. Nowy Ajax Floral Fiesta. Jego zapach długo unosi się w mieszkaniu.
O, jak tu ładnie pachnie.
Ajax Floral Fiesta czyści skutecznie i pachnie tak długo. Praca z Ajaxem czystym relaksem.
Najgroźniejsze dla twoich zębów są bakterie docierające poniżej linii dziąseł. Kiedy przestajesz szczotkować, bakterie zaczynają się rozprzestrzeniać i gromadzą się nawet poniżej linii dziąseł, powodując choroby, które mogą prowadzić do parodontozy. Colgate Total zawiera Triclogard, który działa jak antybakteryjna tarcza ochronna, hamując wzrost bakterii aż przez dwanaście godzin. W najnowszych badaniach klinicznych udowodniono, że Colgate Total nie tylko chroni przed osadem, kamieniem nazębnym i próchnicą, ale także redukuje osadzanie się bakterii poniżej linii dziąseł. Colgate Total tak nowoczesna, że chroni nawet poniżej linii dziąseł.
Wszędobylski wciśnie się wszędzie. Silnik dynamiczny i oszczędny. Pięcioro drzwi, powtarzam, pięcioro drzwi. Oczywiście dwa lata gwarancji. W mieście nie ma na niego mocnych.
Gratulacje. Nowe Tico. Ambitny typ.
Zobaczmy, jak dziadek przygotowuje naszą herbatę Tetley, która smakuje wyśmienicie.
A dlaczego tak?
Ponieważ my, herbaciani eksperci Tetley, od ponad stu pięćdziesięciu lat troszczymy się o to, by każda filiżanka herbaty Tetley smakowała naprawdę wspaniale.
Dziadku, a czy to prawda?
Oczywiście. Tetley w oryginalnych okrągłych torebkach to wyjątkowa herbata. Zresztą sam się przekonasz.
Na pewno.
Tetley. Smak wspaniałej herbaty na okrągło.
Sieje śmierć i spustoszenie.
Ebola i Lassa to pestka. Ten wirus zabija niewiarygodnie szybko. Panowie, oto pan Motaba we własnej osobie.
Dustin Hoffman, René Russo i Morgan Freeman.
Boże, przebacz nam.
Epidemia, piątego października o dwudziestej pierwszej.